No bo wtedy wchodziliśmy do wody chyba do kolan jakoś tak, czy troszeczkę wiesz.
Paweł, jak się zanurzymy, to możemy sobie skoczyć raz, Beata nas nagra, nie?
Skoczę.
Nie skoczysz? Na banieczkę.
Nie, nie, nie skaczcie przy mnie. Chcę, żebyście wypłynęli.
Nie znam terenu.
No.
Beata mówiła, że pokaże nam tylko, gdzie skoczyć.
Nie no, skakać skakali, ale nie chcę brać tej odpowiedzialności.
Ja w Nysie skakałem, jak mieszkałem w Płocku.
Czekajcie chwilę, bo ja muszę film jakiś nakręcić.
Do rzeki.
A co tam jest, Beata? To niebieskie?
A tego to nie wiem. A nie wiem, co nie jakaś wypożyczalnia czy coś.
Dobra, mam to ujęcie. To powiem ci, też bym wziął na robienie tych filmików. <laughs> A podobał ci się film z tej sztolni, co byliśmy? Dobry, nie?
<laughs>
A Robertowi się podobał?
Tak się uśmiałam, ja mówię, no dobra, zdjęcia sobie nakręcam.
<laughs> No. Tak, bo na takim filmie to by było idealnie, jak nie robisz sobie zdjęć, tylko wiesz, tam idziesz, morsujesz te <laughs> to zdjęcie.
No. Tak. A tu wiesz, na początku robię zdjęcie nietoperzowi na górze, ale nikt nie wie, każdy myśli pewnie, że robię sobie zdjęcie, co nie, a ja zbliżenie na nietoperza robię.
<laughs> Dokładnie. Ale widzisz, gdybyś mi wysłała to zdjęcie nietoperza, to ja bym dodał i by było, że ty robisz...
Ale takie wyszły, wiesz co, niewyraźne.
Niewyraźnie.
No. Nie mogło i do niego dotrzeć.
Fajna ta wysepka jest, kurde.
Super, tutaj leżeliśmy sobie gdzieś po biegu.
Mhm.
I takie Janusze, tutaj kurwa, to domek, to inna muza napierdalało.
Dobra, dzisiaj wałbrzyskie morsy będą morsowały na zalewie w Bielawie. Takim ładnym. Taka trójeczka ładna. Dwójka pojechała sobie do Ikei.
Na zakupy.
I teraz musimy zobaczyć, gdzie się rozbieramy. Beatka, gdzie tu wchodzić najlepiej?
Tu.
Tutaj? Po tej stronie? A tam jest głęboko, tak?
Nie wiem, ja po tej wchodziłam.
A chodźcie, zobaczymy. Ale tam jest ładniejszy widok, bo tu jest tak płytko. Chodźcie, zobaczymy tam na... Tam jest fajnie.
Może i dookoła jest takie zejście, bo w końcu teraz ludzie wypopywają.
Przecież umiemy pływać, nie? Umiemy pływać. A Emilka się w ogóle nie odzywała, ja nie wiem.
No bo to jest skromna osoba.
Skromna osoba, no. Tu wejdziemy, zobaczcie, jaki ładny widok. O, tutaj. Ten komin tam jest takim fajnym, charakterystycznym miejscem. O. Co się stało?
Ten sobie szepczemy do ucha, że
Że ciepło.
W chuj zimno, no ale to się wytnie. To się wytnie.
Już mi się nie chce właśnie.
no.